Cześć, witajcie, ja jestem Leon, a to jest kontynuacja jednego z moich poprzednich materiałów, do którego link wyświetli Wam się o tutaj. Ja może tylko tak w skrócie przypomnę, że po mojej prawej stronie znajduje się wejście do tunelu, którym dawniej poruszały się wagoniki wypełnione węglem. Ze sztolni Gustaw, która znajduje się około dwieście metrów ode mnie, wagoniki wypełnione węglem wyjeżdżały na powierzchnię, pewien fragment pokonywały na powierzchni, by następnie mniej więcej w tym miejscu wjechać pod ziemię. Dalszą część drogi pokonywały właśnie pod ziemią, pod tym lasem, by w okolicy szybu Tytus ponownie wyjechać na powierzchnię, no i trafić już tam do dalszej przeróbki. W moim poprzednim materiale nie udało nam się wejść tutaj do środka, ponieważ zatrzymał nas jakiś zator. Zator oraz dwutlenek węgla. Dwutlenku węgla nie było dużo, ale ja po prostu próbując się tam wcisnąć, już jakby nie mogłem wejść dalej, ponieważ coś mnie blokowało. I to, co mnie blokowało, to prawdopodobnie nie są liście, jakaś ziemia, kamienie i tak dalej, ale prawdopodobnie któryś z takich betonowych kręgów, tam troszeczkę głębiej, pękł i po prostu jakby zatorował to wejście. Zatem na chwilę obecną nie ma już wejścia do tego tunelu, ale spokojnie, nie jesteście tak naprawdę stratni, ponieważ kogo bym nie zapytał, każdy mówi mi, że ten podziemny fragment tego jakby tunelu miał tylko pięć, może dziesięć metrów długości, a cała reszta była kompletnie zawalona, więc tak naprawdę dużej straty nie ma, ale dobrze wiecie, że ja chcę tak naprawdę jakby filmować wszystkie pozostałości po górnictwie i dlatego też zależało mi, żeby tam do środka wejść, ale jakoś specjalnie stratni nie jesteście, bo to by było pięć, może dziesięć metrów korytarza i nic poza tym. Ale skoro nie da się tutaj wejść, no to oczywiście ruszamy na miejsce numer dwa, a więc na miejsce, gdzie znajduje się ten tak zwany biedaszyb szczelinowy, do którego oczywiście będziemy chcieli wejść. Zmierzam powoli na miejsce docelowe, ale chciałem Wam również coś pokazać, ponieważ nie wszyscy moi widzowie wiedzą, że w Wałbrzychu pokłady węgla w niektórych miejscach zalegają naprawdę bardzo płytko, a tutaj mamy tego świetny przykład, ponieważ wraz z wypiętrzaniem się tutejszych skał, z powstawaniem tej góry, doszło również do wypiętrzenia pokładów węgla. Zatem wraz tutaj z tymi lokalnymi skałami mamy również do czynienia z najprawdziwszym węglem. To zbocze po prostu było luźne, ono się obsypało i wraz z tymi kamieniami wysypał się również węgiel.
Droga, po której aktualnie się poruszam i zmierzam do naszego pierwszego biedaszybu szczelinowego, to tak naprawdę dawna linia kolejowa łącząca uprzemysłowiony Wałbrzych z czeskim Mezimesti. Ta nitka powstała w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym i należała do spółki kolejowej B S F E K, w której głównym udziałowcem byli Hochbergowie. Tak, dokładnie ci Hochbergowie, którzy w swym posiadaniu mieli między innymi, no dzisiaj znany już chyba na całym świecie, Zamek Książ. Linia kolejowa była niezależna od istniejącej wówczas linii państwowej, ponieważ w dużej mierze przebiegała przez majątek rodziny Hochbergów, a więc przez lasy. Ten beton, który został tutaj wylany, nie służył jednak do zabezpieczenia tego pokładu przed rabunkowym wydobyciem, przez wydobywaniem przez biedaszybników, ale zadaniem tej wylewki było po prostu wzmocnienie tego wzgórza, żeby skały nie wysypywały się tutaj na, na tory. A skoro o skałach już mowa, to podejdziemy teraz bliżej i powiem Wam właśnie coś o skałach, ponieważ będzie to bardzo ważne. Ważne dla mnie w momencie, kiedy będę wchodził do środka. Na tym terenie, gdzie się teraz znajduję, mamy do czynienia z tak zwaną warstwą białokamieńską. Nazwa warstwy skał pochodzi od dzielnicy Wałbrzycha, w której jestem, a więc od białego kamienia. No i sami zobaczcie, że mamy tutaj do czynienia tak naprawdę ze zlepieńcami złożonymi z mniejszych oraz większych otoczaków, no, złączonych taką spoiną. A więc jest to dosyć licha jakby skała, niezbyt przyjazna eksploratorom, ponieważ ona bardzo łatwo pęka. Jeżeli ja gdzieś uderzę głową, to to wszystko poleci. Inaczej, nie poleci wszystko, poleci jakiś fragment, on się po prostu odspoi, no i może mi zrobić krzywdę. E, Tutaj zaraz pod spodem mamy pokład węgla, ten pokład Wam pokazywałem już w poprzednim filmie, a więc nie będę robił tego ponownie. Przejdziemy na to miejsce ciekawsze, na to miejsce numer dwa i tam powiem Wam nieco więcej o polu górniczym, na którym obecnie się znajdujemy. Żeby historia tego miejsca była pełna, należy dodać, że znajdujemy się na polu górniczym Anna. Co prawda w sieci znajdziemy informację, że jest to pole górnicze Otylia, ale z mojej szybkiej, prostej analizy map górniczych wynika, że mamy tutaj do czynienia z polem górniczym Anna. Czym są pola górnicze, bo o tym nigdy Wam nie mówiłem. Pole górnicze to nic innego jak działka należąca do kopalni. I w każdym z rogów takiej działki na powierzchni powinien znajdować się wbity kamień górniczy, kamień graniczny, na którym wyryta jest nazwa kopalni oraz data nadania pola górniczego. I teraz tak.
Biedaszybnicy, którzy sobie tutaj działają, oni prawdopodobnie nie działali na ślepo, nie szukali tego węgla na ślepo, tylko oni dysponowali taką mapą górniczą, chociażby właśnie pola górniczego Anna, i na tej mapie dokładnie widać, gdzie mamy do czynienia z wychodniami węgla. Wcześniej mówiłem, że mamy do czynienia z pokładem węgla, ale tak naprawdę, będąc szczegółowym, powinienem powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia z wychodnią, a więc z pokładem węgla, który wychodzi nam bezpośrednio na powierzchnię. I na, i na mapach górniczych takie wychodnie są zaznaczone, a więc nielegalni kopacze węgla dokładnie wiedzieli, że w tym miejscu ten pokład węgla wychodzi nam na powierzchnię i on będzie po prostu dla nich łatwo dostępny. A więc w porządku, my jesteśmy już gotowi do wejścia. Mam ze sobą pojazd gąsienicowy, z którego sobie skorzystamy, jeżeli zajdzie taka potrzeba, bo tak naprawdę będziemy chcieli wejść tyle, ile, tyle, ile będzie się dało, a tam, gdzie nie uda nam się wejść, użyjemy tego pojazdu gąsienicowego. Oczywiście ponownie mamy ze sobą czujnik wielogazowy, ponieważ w poprzednim materiale mogliście zauważyć, że uruchomił się alarm, a więc pojawił się dwutlenek węgla. Nie wiemy, czy był to dwutlenek węgla pochodzący z naszych ust, z oddychania po prostu, czy faktycznie gdzieś tam pod ziemią ten dwutlenek węgla się zbiera. No tak czy inaczej, nie pozostaje nam nic innego, jak tylko teraz tam do środka wejść. No i dobra, zabawa się zaczyna. Najgorsze jest to, że wysokość jest tak mała, że tutaj nawet nie mieści się na wysokość ten mój oświetlacz. A więc jest naprawdę nisko. Pewnie będę bardzo spalony, ponieważ jest ustawiona maksymalna moc światła, a ciężko tutaj w takich warunkach manewrować oświetlaczem. Niemniej jednak, tak jak wspominałem wcześniej na filmie, no mówię, wysokość tutaj to jakieś trzydzieści centymetrów, trzydzieści pięć czterdzieści centymetrów max. A więc jest ciężko. Po lewej stronie wydaje mi się, że jest e, węgiel. Spróbuję wycofać. O, i kamera chyba teraz powinna patrzeć tam, gdzie powinien być pokład węgla. Pojazd w tym momencie znajduje się jakieś dziesięć, może nie, siedem metrów ode mnie. I tam też chciałbym dojść.
Gdzie jest tlenomierz? A, rzuć mi go, jak już sięgniesz ręką. Rzuć po prostu. Dobra, mam tlenomierz, który pokazuje mi nieco podwyższoną ilość dwutlenku węgla, ale nie są to wartości, które zagrażałyby no, jakby życiu w jakikolwiek sposób. Są takie miejsca właśnie z, przewyższena-, z przewyższeniami, gdzie, gdzie po prostu łatwiej jest iść, ale tak jak tutaj, pomimo tego faktu, że jestem bardzo chudy, mam problem z przeczołganiem się, ponieważ tutaj jest jakieś, no naprawdę trzydzieści do trzydziestu pięciu centymetrów max. Tutaj naszym oczom ukazuje się worek oraz jakaś pusta butelka, nie wiem co tam było. A tutaj mamy pokład węgla właśnie o tej wysokości około trzydziestu pięciu do czterdziestu centymetrów, który był dłubany. No a tam, gdzie znajduje się pojazd, to wyrobisko ciągnie się dalej i tam chciałbym dojść.
Nie wiem, czy w ogóle zauważyłeś, jak wchodziliśmy,
No.
ale te wszystkie belki są przesunięte w stronę wyjścia.
Wiesz co, no bo chyba tu ogólnie jest jakby tutaj taki niewielki upad, w sensie w tą prawą stronę i one pod wpływem nacisku tego górotworu kładą się. Ogólnie w tym miejscu, gdzie się teraz znajduję, nad moją głową mamy do czynienia ze zlepieńcami. Zlepień jest to ogólnie skała wytrzymała i jak widać nic się tutaj nie sypie i raczej nie ma szansy, żeby coś od tego stropu odpadło. Ale pod wpływem wody, wiatru, mrozu i tak dalej ta skała zaczyna się robić niestabilna i dlatego tam przy wejściu ten zlepieniec strasznie się sypał. Tutaj jest w miarę stabilnie i nic się nam nie powinno stać. Zatem myślę, że jeżeli podczołgam, podczołgamy się kawałeczek dalej, to również nie będzie jakiegoś tam większego ryzyka. Tutaj jakby najlepiej widać to, co Filip mówił. Ten stojaczek, który wspiera ten strop, on jest pochylony, pochylony tam w prawą stronę. On się po prostu zaczyna kłaść. A tutaj doszliśmy już do miejsca, gdzie znajduje się nasz pojazd. Podejdę jeszcze kawałeczek dalej. Ewentualnie podjedziemy kawałeczek dalej. Tutaj moim oczom rzuca się coś czerwonego. Nie mam pojęcia, co to jest, ale podejdę tam i sprawdzę.
No dobrze, skoro jesteśmy już w tym miejscu, to ta czerwona, pomarańczowa rzecz, to spójrzcie, szufelka, najzwyklejsza w świecie szufelka, którą prawdopodobnie był po prostu ten węgiel pokruszony, nabierany, no bo jeżeli kupujemy gdzieś tam na składzie, jeżeli kupujemy gdzieś na składzie węgiel, to on w takich dosyć dużych bryłkach jest, prawda? No w przypadku jakby tego węgla, który jest wydobywany przez biedaszybników, to on posiada różną frakcję i ten drobniejszy węgiel oczywiście również, również jest sprzedawany, jest zużywany. E, dlatego też w tym miejscu ten węgiel właśnie był takiej frakcji drobnoziarnistej oraz pewnie takiej grubszej także. No tak czy inaczej tą szufelką po prostu, bo się troszeczkę rozgadałem, nabierano węgiel, zbierano ten węgiel, który został tutaj odłupany od tego pokładu. No i tam widać kolejny pokład. Tutaj po lewej stronie on się chyba już kończył. Coś mi się wydaje. Widać, że jest on e, wybrany. Tak, i tutaj się nasz biedaszyb kończy.
Ta strona się tu kończy.
Tak, kończy się, tak Filip mówi, ta strona biedaszybu. Ale zauważcie proszę, że podbiję oświetlenie, że w tym miejscu jakby ten węgiel się kończył, tak? Nie mamy już węgla, został on wybrany, tylko zaczyna się taka skała pomarańczowa, rdzawa i w tym miejscu już chyba wydobycie nie było prowadzone. A to, na co patrzy obecnie pojazd, to jest jakby przodek w pewnym sensie oczywiście, nadużywając nieco tego słowa. To, co widzi pojazd, to jest po prostu ta końcowa część, gdzie biedaszybnicy wydobywali węgiel i z jakiegoś powodu odpuścili, ponieważ z takich różnych informacji wiem, że wydobycie w tym miejscu, że wydobycie w tym miejscu było prowadzone no ładne kilkanaście lat temu i z jakiegoś powodu ten biedaszyb został porzucony. Być może kopacze po prostu przenieśli się na inne miejsce, bardziej wygodne, może z łatwiejszym dostępem do węgla i tak dalej. A więc jeżeli chodzi o tą stronę biedaszybu, to nasza wycieczka się kończy. Jeszcze rzucimy okiem, jak wygląda to po drugiej stronie. No i w porządku, wyszliśmy szczęśliwie na powierzchnię. Ta lewa strona, którą mieliśmy sprawdzić, okazała się być bardzo krótka i wyglądała dosłownie tak samo jak ta część, że tak powiem, prawa. I nie było tam nic ciekawego do pokazania.
Jeżeli chodzi o pojazd gąsienicowy, to do pewnego stopnia się on sprawdził. On nie był przystosowany tak naprawdę do jazdy po takim terenie, bo jest przystosowany do jazdy po pewnej rurze, która prowadzi do wnętrza sztolni w Kowarach. Niemniej jednak, no, pewien fragment oczywiście udało się przy pomocy tego pojazdu sprawdzić. Tutaj jedyny problem stanowiły te gąsienice, które posiadają pewnego rodzaju luz i one po prostu spadały. Ale jakby nie patrzeć, jestem jakby zadowolony z tego faktu, że mocy temu pojazdowi nie brakowało. Moi drodzy, tak naprawdę z mojej strony byłoby to wszystko. Cieszę się, że mogłem Wam pokazać właśnie taki rodzaj biedaszybu, żebyście mogli sobie jakby zobrazować tą pracę, którą musieli tak naprawdę podejmować ludzie, chcąc sobie dorobić na życie. A więc biedaszyby to nie tylko pionowe, pionowe szyby, pionowe dziury, dziury w ziemi, ale również wchodzenie i ryzykowanie, wchodzenie do takich miejsc i ryzykowanie życiem, żeby ten węgiel móc wydobyć. Nie przedłużając, z mojej strony byłoby to wszystko. Cóż mogę powiedzieć więcej? Do kolejnego. Dy, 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 dy.